Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, to już czwarte nasze spotkanie podczas tegorocznego cyklu gorzkich żali, kazań pasyjnych. Pochylamy się w każdym takim spotkaniu nad jednym z filarów życia duchowego, szukając inspiracji do tego, jak życie duchowe w sobie rozwijać i czym posługiwać się, jakimi środkami posługiwać się w tym, aby ono rozwijało się w nas pięknie. Dzisiaj docieramy do takiego filaru, który jest troszeczkę na pograniczu ciała i ducha, a mianowicie do filaru, który nazwiemy sobie miłością bliźniego. O tym, że miłość bliźniego jest ważna, myślę, nie muszę mówić nikomu. Wystarczy, by przywołać sobie przykazanie miłości Boga i bliźniego, by zdać sobie sprawę z tego, że sam Pan Bóg tej miłości nadaje całkiem wysoki priorytet. I powiedzmy sobie szczerze, że nawet w przestrzeni niereligijnej ona, miłość bliźniego, w formie wszelkiego rodzaju charytatywnych fundacji i akcji znajduje całkiem sporo miejsca. I też jest czymś, co potrafi nas mocno zaangażować. Bo w momencie, kiedy pojawia się wydarzenie, akcja, zbiórka, coś, co podkreśla, że mogę się charytatywnie udzielić, jakoś to mocno na nas wpływa, tak? Począwszy od najgłośniejszej akcji świeckiej, jaką jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, po różne zbiórki Caritas organizowane przy okazji różnych, czy to okresów takich jak Wigilijne Dzieło Pomocy Dzieciom, czy teraz zbierane przy okazji sprzedaży paschalików pieniądze, to zawsze w jakiś sposób pobudza nasze serce i zachęca do tego, byśmy poprzez sięgnięcie do portfela przyłożyli ręki do tego jakiegoś dobrego dzieła. I czasami też mam wrażenie, że to <clears throat> sięgnięcie do portfela i posłużenie się rękoma tej czy innej fundacji przychodzi nam całkiem łatwo. Natomiast kiedy przychodzi nam do takich troszeczkę bliższych aktów miłości bliźniego, zaczyna się często w naszym sercu i w naszym życiu swoista walka. Bo o ile całkiem łatwo jest wrzucić pieniążek do skarbonki, to na przykład przebaczyć siostrze, bratu jakieś przewinienie, czasami zadawnione, już tak łatwo nam nie przychodzi.
Bo o ile w miarę łatwo wrzucić pieniążek do skarbonki, to już na przykład ugryźć się w język, kiedy wychodzi mi z ust cierpkie słowo w reakcji na jakąś krzywdę, która mnie spotyka, wcale takie łatwe nie jest. I te przejawy takiej miłości bliźniego na wyciągnięcie ręki, rzekłbym, naprawdę zdarzają się kosztować nas całkiem sporo wysiłku. Zresztą nie na darmo, wydaje mi się może inaczej, złe słowo, nie na darmo, wcale nie bez powodu jednym z najczęstszych grzechów przeciwko miłości bliźniemu są grzechy obmowy, grzechy oczerniania, czy jakieś inne właśnie grzechy związane z mową, kiedy to próbujemy dać wyraz swojemu niezadowoleniu czy też frustracji. Też wcale nierzadko pojawiają się grzechy takie jak nienawiść pomiędzy osobami, brak pojednania, czasami wieloletnie słowa padające w konfesjonale, że nie umiem przebaczyć. No to przecież wszystko gdzieś wykroczenia przeciw tejże miłości. No i ktoś wreszcie mógłby podnieść zarzut, no ale proszę księdza, <clears throat> no dobra, fajnie jest, ale co ta miłość bliźniego tak naprawdę ma wspólnego z życiem duchowym? To przecież są akty działania bardzo konkretne, przejawiające się na zewnątrz, dotyczące jakichś zdarzeń mniej lub bardziej losowych w życiu człowieka. Gdyby ktoś miał mieć wątpliwości, to powiem, że tym, który powiązał miłość bliźniego z miłością Boga i z życiem duchowym, przede wszystkim jest chyba święty Jan Apostoł, który w swoim pierwszym liście dość sporo na ten temat pisze. I pisze między innymi tak. Umiłowani, miłujmy się wzajemnie, ponieważ miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Jak już ustaliliśmy sobie przy bodaj pierwszym naszym takim spotkaniu, nasze życie duchowe, życie duchowe chrześcijanina, życie duchowe katolika, to przede wszystkim życie w relacji do Pana Boga. I tam, gdzie chcemy mówić o jakimkolwiek życiu duchowym, w życiu chrześcijanina i katolika, w centrum tego życia duchowego musi być Pan Bóg. Powiedzmy sobie też szczerze, że słowa, które przed chwilą przytoczyłem, słowa świętego Jana, nie pozostają zbyt wielu wątpliwości. One wprost sugerują, że zdolność Miłości, miłowanie, okazywanie miłości drugiemu człowiekowi jest znakiem tego, że ten, który miłuje, zna Boga. Natomiast nie można mówić o tym, że zna się Boga, że żyje się z Bogiem, że jest się wiernym Bogu tam, gdzie nie ma w nas zdolności do miłowania drugiego człowieka. To jest na pewno mocny związek, bardzo mocny związek życia duchowego z tym życiem naszym tutaj na ziemi względem drugiego człowieka. I święty Jan też bardzo wyraźnie pokazuje, że sposób tego działania też nie jest wymysłem ludzkim, ale że to Pan Bóg sam dał nam przykład tego, bo mówi święty Jan, w tym objawiła się miłość Boga ku nam, że zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. W tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował i posłał Syna swojego jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Umiłowani. Jeżeli Bóg tak nas umiłował, to i my winniśmy się wzajemnie miłować. Tak więc źródłem, fundamentem takiej postawy w nas ma być wzorowanie się na Panu Bogu. To On jest pierwszym, który umiłował człowieka. To On wyszedł z inicjatywą miłości. To On, co pięknie rozważamy w wielkopostnych nabożeństwach, ukazał nam pełnię swojej miłości w osobie Jezusa Chrystusa, który przyszedł na świat, który podniósł mękę krzyża, który umarł, zmartwychwstał, aby poprzez tę ofiarę odkupić człowieka. Mając taki wzór, my się nie możemy usprawiedliwiać byle czym, że my nie ukochamy, że my nie przebaczymy, że nie będzie w nas jakiejś dobroci, nie wiem, dla sąsiada, który może jest wkurzający, ale pytanie, czy ja wcale nie jestem wkurzający dla niego mniej. Nie? Więc tutaj jak gdyby pierwsza rzecz, jeśli chcę mówić o sobie, że rozwijam sobie podobieństwo do Pana Boga, tak jak On to zaszczepił we mnie w dniu mojego stworzenia, to muszę też starać się upodabniać do Boga w Jego miłości. A zaznaczyć trzeba jeszcze jedno, <clears throat> że Pan Bóg w swojej miłości, ofiarowując swojego Syna, nie wybierał, nie podzielił ludzi na kategorie. Pan Jezus nie powiedział, że ja umieram tylko za tych, a wy to sobie radźcie, tak? Umarł za wszystkich. Nie czynił różnicy w tym, kto jest do tej miłości uprawniony. Tak, On ukochał wszystkich ludzi, grzeszników, sprawiedliwych, faryzeuszy, celników, Rzymian, każdego jednego. Nas też.
Bez wybierania, bez wskazywania lepszych czy gorszych. I to też dla nas jest zadanie. To nie jest tak, że ja mam miłować tylko tych, którzy mi pasują i co do których jestem pewny, że mi oddadzą. Albo też, <clears throat> bo to też wydaje się ważne, wcale nie ma być tak, że mam miłować tylko w odpowiedzi na czyjąś miłość, której doświadczyłem. Jeśli rzeczywiście w pełni chcę realizować ten program miłości bliźniego, wzorowany na tym, jak umiłował mnie Pan Bóg, to Pan Bóg wyszedł z inicjatywą miłości, a więc ja jako chrześcijanin, jego wierny uczeń, jestem zobowiązany wręcz wychodzić z inicjatywą miłości wobec drugiego człowieka. A więc moje przebaczenie nie ma czekać na przepraszam drugiej strony, tylko to ja mam być tym, który będzie inicjatorem pojednania. Ja wyciągnę rękę. Owszem, mogę się liczyć z tym, że ktoś tej wyciągniętej ręki nie podejmie. Owszem, może tak być, ale to mnie wcale nie zwalnia z próbowania. Pan Bóg miłuje człowieka zawsze. Wychodzi z kolejnymi inicjatywami, z kolejnymi szansami. W sakramencie pokuty daje nam za każdym razem szansę startu od nowa. Chcąc go naśladować, ja muszę w sobie rozwijać tą zdolność bycia pierwszym w miłości do drugiego człowieka. Mam złośliwego sąsiada, trudno, to ja pierwszy go umiłuję, ja spróbuję uładzić sytuację. Nie umiem dogadać się z mężem w pewnych sprawach, to wcale nie znaczy, że muszę na niego nawrzeszczeć. Mogę spróbować innymi, bardziej spokojnymi sposobami do niego przemówić. Nie umiem dogadać się z żoną w pewnych kwestiach, też nie muszę wszczynać w domu awantury, mogę próbować rozmawiać inaczej i tak dalej. Mam być pierwszym, który posłuży się miłością, a nie agresją, złością czy innymi argumentami, które wydawać by się mogły słuszne i całkiem usprawiedliwione. Być pierwszym w miłości, tak jak Pan Bóg jest pierwszym w miłości. I dalej pisze święty Jan tak. Nikt nigdy Boga nie oglądał. Jeżeli miłujemy się wzajemnie, Bóg trwa w nas i miłość ku Niemu jest w nas doskonała. Poznajemy, że trwamy w Nim, a On w nas, bo udzielił nam ze swego ducha. My także widzieliśmy i świadczymy, że Ojciec zesłał Syna jako Zbawiciela świata. Jeśli ktoś wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym, to Bóg trwa w nim, a On w Bogu.
Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. I znowu wracamy do tego, od czego zaczęliśmy. To, czy ja kocham, to jak ja kocham, jest wyrazem tego, na ile życie Boże we mnie trwa. Im więcej kocham, tym więcej Pana Boga w moim sercu. Z każdym aktem miłości, na który się zdobywam, bardziej dopuszczam Pana Boga do swojego życia, bardziej Go zapraszam. Pozwalam Mu być w moim życiu bardziej obecny, bo On jest miłością. Jego obecność tak naprawdę zaznacza się w każdym akcie miłości, który ja uczyniłem drugiemu człowiekowi. I wtedy rzeczywiście mogę mówić, że Bóg jest we mnie, a ja w Nim. Bo poprzez tą miłość, którą będą inni widzieli, będą się moje słowa potwierdzały. Tam, gdzie nie ma tej miłości względem drugiego człowieka, i mówię tej najtrudniejszej względem tych najbliższych, czasami właśnie najtrudniejszej dlatego, że potrzebnej codziennie, a nie tylko od okazji. Tam tym więcej będzie obecności Boga w moim życiu. I jeszcze dalej pisze święty Jan, on naprawdę pięknie o tej miłości pisze. Przez to miłość osiąga w nas kres doskonałości, iż będziemy mieli pełną ufność w dzień sądu, ponieważ tak jak On jest w niebie i my jesteśmy na tym świecie. W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. I tutaj tłumaczy to redaktor wydania polskiego Biblii Tysiąclecia, że ta miłość i bojaźń niewolnicza wykluczają się nawzajem. Bojaźń synowska, która się lęka, że niedostatecznie miłuje, też jest stopniem miłości. Co to znaczy? To znaczy, że kiedy jest we mnie miłość Boga, jest we mnie miłość człowieka, ja nie będę się lękał o to, co ze mną będzie. Miłość jest w pewien sposób odważna. Miłość jest aktem odwagi, zwłaszcza miłość bliźniego. Może przez to, że nie wiem, jak zostanie przyjęta, nie wiem, czy zostanie zrozumiana, nie wiem, czy będzie spotykała się z odpowiedzią z drugiej strony, czy to będzie taka odpowiedź, jak mógłbym oczekiwać. Jest więc to akt odwagi. Z drugiej strony <clears throat> miłość jest też aktem zaufania. Jeśli miłuję Pana Boga, nie ma we mnie lęku przed Nim. Jest raczej taki właśnie synowski lęk: Panie Boże, czy ja Cię aby nie kocham za mało? Nie?
To jest dopuszczalna forma miłości, bo to jest jakaś forma miłości, chcieć kochać w pełni, na 100%, bez żadnego jak gdyby oderwania. I wreszcie, kończąc jak gdyby ten fragment tej nauki swojej, święty Jan pisze: my miłujemy Boga, ponieważ Bóg sam pierwszy nas umiłował. Jeśli by ktoś mówił, miłuję Boga, a brata swego nienawidził, jest kłamcą. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Myślę, że to jest chyba że to jest najmocniejsze, co możemy powiedzieć na temat tego, dlaczego miłość umieszczamy wśród filarów życia duchowego. I to nie tylko miłość do Pana Boga, ale właśnie miłość do drugiego człowieka. Bo drugi człowiek jest konkretem, tak? I myślę, że wszyscy znamy to i spotkaliśmy się z czymś takim, że ktoś przepięknie opowiadał o tym, jaki to jest zakochany w Panu Bogu, jak to bardzo jest pobożny, jak to często go widać w kościele i być może nawet widzieliśmy go, ale czuliśmy jednocześnie zgrzyt, bo widzieliśmy na przykład, że źle traktuje drugiego człowieka. Widzieliśmy pięknie rozmodloną, nie wiem, kobietę powiedzmy albo mężczyznę w kościele, a potem widzieliśmy jako sąsiedzi, że tam w domu jest wieczno haja, że tam nigdy nie było zgody, że tam nie było normalnej rozmowy, że tam się wiecznie do siebie tylko wrzeszczy. Nie? I czujemy pewien zgrzyt między tą postawą niby zewnętrznego umiłowania Pana Boga, którego się nie widzi, a tym brakiem miłości do drugiego człowieka, którego się ma przy sobie na wyciągnięcie ręki. I święty Jan też to podkreśla, że ten zgrzyt i ta intuicja, że coś tu nie gra, jest bardzo słuszna. Jeśli miłujesz Boga, będziesz miłował człowieka. Jeśli miłujesz człowieka, prawdziwie miłujesz Pana Boga. Te dwie sprawy zawsze będą ze sobą mocno związane. I tak naprawdę można powiedzieć, że im więcej miłości do drugiego człowieka, męża, żony, dzieci, sąsiada, krewnych widać w twoim życiu, tym bardziej masz prawo powiedzieć o swojej miłości do Pana Boga. Im mniej tej miłości widać w tobie, im bardziej nie zgrywa się twoje świadectwo o miłości Pana Boga, którym chcesz się pochwalić, z tym, jak żyjesz, tym więcej ludzi ma prawo powiedzieć, jest w tym jakiś fałsz. Dlatego prośmy Pana Boga o to, by było w nas takie jedno, by była w nas jedność tej myśli, miłości do człowieka i do Pana Boga, by to było jedno wspólne świadectwo o miłości.